Pierwsze grzybobranie Antoniny. <laughs> Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. Ja właśnie wybrałam się na spacer do lasu z Tosią i z tatą. Idziemy zobaczyć, czy są kanie, bo strasznie mam ochotę na kanie i zjadłabym taką kanię. Ale zobaczymy, czy znajdziemy. Wojtek został z mamą moją w domu. I coś chyba kombinują, bo ja dzisiaj mam urodziny i kazali mi iść na te. Koniecznie na kanie, iść z tatusiem, koniecznie na kanie. No to poszłam. Z Tosieńką spacerujemy sobie naprawdę w takiej miłej okolicy. W ciszy, w spokoju. Można spacerować. Słyszycie? Idziemy. I mam nadzieję, że znajdziemy kanie. Mamy. Ale są nierozwinięte.
Można poczekać parę godzin i one się rozwiną.
No ale to nie będziemy tutaj krążyć pięć godzin, czekać, aż się kania rozwinie. Może znajdziemy jakąś rozwiniętą.
Można przyjść za pięć godzin.
No też można. Ale ktoś pewnie nas uprzedzi.
Może być tak, że ktoś nas może uprzedzić.
<laughs> Kochani, dzisiaj już jest po moich urodzinach. Wczoraj był przepiękny dzień. Słuchajcie, nawet wam, nawet wam nic nie nagrałam, dlatego że wróciłam z, tą, z tego spaceru i tak mnie zaskoczyli. Tutaj były balony, piękny czas. Wyślę wam tutaj zdjęcie, e, jakie, jakie sobie zrobiłam z numerem trzydzieści cztery, tak, bo wczoraj kończyłam trzydzieści cztery lata już. E, I tort, i zaraz przyszła chrzestna, która obok mieszka z mężem, na tort, na szampana, wiecie, no ogólnie przemiły czas, przemiły w ogóle dzionek. No i pierwszy, yy, pierwsze moje urodziny z moją córeczką, więc yy, podwójnie się radowałam. Natomiast yy, to się tak szybko wszystko działo i tak dalej, że nawet nie wzięłam kamerki, żeby wam nagrać, ani tort, jaki mama zrobiła dla mnie przepyszny. No nic, tak po prostu wyszło. A teraz y, pojechałam na chwilę do sklepu, bo idziemy do znajomych obok działkę na kawę i tam są dzieci, więc pojechałam po jakieś tam smakołyki dla tych y, dzieci. Y, no i idziemy do nich y, na małe ploteczki. Y, też oczywiście wzięłam telefon, bo wczoraj pełno osób do mnie dzwoniło, pisało do mnie wiadomości, nagrywało mi się. Ja dopiero to teraz mogłam odczytać w momencie, kiedy wyjechałam za działkę, bo na tej działce to po prostu jest zasięg taki, że... Nie wiem, słuchajcie, napiszcie mi, jeżeli ktoś wie, co ja mogę pomóc, co ja mogę zrobić i pomóc moim rodzicom, żeby oni mieli normalny zasięg na działce, to mi napiszcie. To ja to nie wiem, kupię, zbuduję, postawię, nie wiem co. Ale wiecie, fajnie czasami się tak odciąć od tego, że telefon sobie leży przez dwa dni i ja go nie ruszam i w ogóle jest super. Natomiast w momencie, kiedy właśnie są urodziny, nie wiem, ktoś dzwoni w ważnej sprawie, ja muszę coś popracować, nawet, nie wiem, przyjeżdżam do rodziców na tydzień i żeby wam wgrać właśnie tego vloga na przykład. Na szczęście nie tego, no bo jakby jutro wracamy do Krakowa, więc ja już będę z Krakowa go robiła. Ale no nie wiem, wcześniej widzieliście, byłam właśnie u rodziców, no i żeby zmontować coś takiego, w ogóle wrzucić na YouTube, który potrzebuje naprawdę dosyć mocnego internetu, to ja muszę iść w ogóle kilka dobrych działek dalej, gdzieś do znajomych rodziców, którzy mają lepszy zasięg, bo mają jakieś tam, nie wiem, nie wiem w ogóle co. I e, no tak, więc tak to wygląda. Więc muszę to na pewno rodzicom e, poczytać, nie wiem, popracować nad tym, co mogłabym zrobić, żeby e, ten internet był, bo e, no czasami jednak fajnie mieć e, kontakt e, z rzeczywistością, ze światem. Teraz też brat dzwonił do nas od samego rana, nie wiedzieliśmy, czy to po prostu pytał, chciał zapytać się, co u nas, co robimy, czy coś się stało. Dzwonił trzy razy pod rząd na WhatsAppie, tutaj w ogóle halo, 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 on nie słyszy, nagle on słyszy, my nie słyszymy, odwrotnie.
Masakra. Dlatego wzięłam telefon, mówię, jadę do sklepu, podjadę, coś wam tutaj nagram, po, po, pogadam z wami, e, kupię tym dzieciom jakieś tam smakołyki, e, poodczytuję te wszystkie wiadomości, poodpisuję, pooddzwaniam do ludzi, podziękuję za te wszystkie życzenia e, urodzinowe. E, Wam również dziękuję, bo już pod ostatnim vlogiem dostałam sporo życzeń urodzinowych, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za te życzenia. Mam nadzieję, że wszystkie życzenia, które zostały mi złożone w tym roku, spełnią się. Tego sobie życzę. Tosia, z kim się tu bawisz tak ładnie? Z dziadziem i z tatusiem? Aha, tak, tak.
Tak, tak zajadam. A to jaka, zobacz, jaka piłeczka. Zobacz, zobacz, jaka piłeczka jest. Tutaj zobacz. A kto to za?
Moje słonko najadła się pysznego rosołku, tak, z warzywami. Z warzyw z ogródka od dziadziusiów. Flips na deser. A mamusia ubrała się w kostium i idzie pływać. Ostatnio już wiecie, po drugie w basenie, więc trzeba korzystać. Słoneczko wyszło. Duszno jest strasznie, bo dzisiaj w nocy całą noc padało, prawda, Tosiu? Słyszałaś ten deszczyk? Ja słyszałam o, o dach. Bo kap, kap, kap. Kap, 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 tak?
Będę wychodzić.
Idziemy do dziadzia. Zobaczyć, co dziadzio robi. Co dziadziuś robi? O, dziadzia zrywa. Ale to one pachną, matko, że wy nie czujecie tego zapachu. Pięknie. Dostaniemy trochę.
No, zastanowię się.
Ej!
<laughs> Dla Tosieńki. Tak?
Tosia będzie jadła pomidory? Piękne okazy. Będziemy jeść. A tu? Co jeszcze tutaj mamy? Dzisiaj to się jadła marcheweczkę z ogródka dziadków, cukinię, seler. Tu są jeszcze koktajlowe, ale jeszcze wam chyba nie urosły, nie?
Te koktajlowe to są takie dziś w roku kiepskie. O, o góra jeszcze.
O, i ogóry.
Był zrywany. Tam też niech podrosną troszkę.
I tu inne pyszności.
Go.
No to idziemy do... Tatuś przebrał się już? Czy twój tatuś się już przebrał w kąpielówy, Tosia?
O!
Mać. Wy jesteście nienormalni!
Pływaj, szybko to płyniemy w tą stronę.
Lał mors! Wylał pół basenu.
Płyńmy, płyńmy.
Płyń, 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 no szybko!
Tosia z babcią siedzi. Tosiu.
No już ślicznotki moje.
Moja piękna kiteczko, pokaż, jaką masz piękną kiteczkę.
Tosia.
Tosiu?
Tosia.
Tosia.
Tosia tu.
Piękną masz kituś.
Baba.
Baba.
Baba. No pięknie, no pięknie, baba, ojej.
Baba, baba. Pierwsze słowo.
No baba, tak, pięknie. A gdzie się teraz wybierasz? Gdzie idziesz?
Na spacer. A na podwieczorek będę to się robiła brzoskwinkę z kaszką, taki musik w tym blenderze. Więc ja najpierw przygotowuję jej brzoskwinkę i ją gotuję na, ją gotuję na parze. No tu mamy, nie mam żadnego innego takiego garnka specjalnego do gotowania na parze, więc wykorzystałam garnek i wiadomo siteczko. I jak ona tak leciutko zmięknie, ta brzoskwinka, no to przełożę ją do blendera. Te kaszki z Helpy, co Wam pokazywałam, mam ich już, słuchajcie, to chyba moja piąta paczka. Zaczynałyśmy tam, wiadomo, od, ja tam od jednego zboża, potem dodawałam dwa, no i teraz już ma cztery rodzaje zbóż w takiej jednej kaszce. One są ekologiczne. Nam je poleciła w ogóle pediatra i nasza osteopatka, dlatego zaczęliśmy je stosować, nie żadne gotowe, tylko do gotowania na wodzie. Dwie minutki są gotowe. Naprawdę są rewelacyjne i Tosia bardzo, bardzo je lubi jeść i każda jej smakuje, czy, czy jaglana, czy owsiana, z każdej była zadowolona. Tą kaszkę bardzo szybko się przygotowuje, dosłownie na wodzie, ona się zagotowuje, raz, dwa, trzy. I dajecie tyle tej kaszki w zależności, czy chcecie dodać do mleka, czy do jakiegoś musiku. To tyle wsypujecie łyżeczek kaszki. Powiem Wam, że ten BlendyGo ostatnio bardzo często y, jest używany przeze mnie i wszędzie go ze sobą zabieram. I co jest w nim fajne? Mamy w nim kabelek i jak mi nam się rozładuje, to nie żadna bateria, ani nie żaden prąd, tylko po prostu ładujemy go kabelkiem i zabieram go. Ja go naładowałam w domu, kabelek oczywiście wzięłam w razie czego, ale już to się przygotowywałam trzy razy musik tutaj i ja sobie też śniadanko przygotowuję zawsze, jak ją karmię i jeszcze się nie rozładował, więc no nie wiem, ile on trzyma tak naprawdę, ale kabelek zawsze warto ze sobą wozić. I e, ja sobie akurat wybrałam kolor miętowy, bo bardzo mi się podoba. Ale słuchajcie, kochani, na stronie BlendyGo możecie sobie Yy, zakupić taki blender. Ja bardzo polecam, bo po prostu u nas on się rewelacyjnie sprawdza. I z moim kodem A G A dwadzieścia macie dwadzieścia procent upustu na te, na te blendery. Są w różnych kolorach, są przepiękne kolory. Ja miałam problem z wyborem tego koloru, e, koloru dla nas. Możecie zamówić sobie go o dwadzieścia procent taniej i akcja promocyjna trwa do trzynastego września. Zatem jeżeli ktoś y, lubi sobie takie robić szejki, na przykład do pracy albo szybkie śniadanka, można też szybkie płatki z rano, tutaj też wrzucić mleko, jajko, y, jakąś tam odżywkę białkową i zrobić sobie też jakieś placuszki do pracy, to polecam. No i brzoskwinka mi się tutaj zrobiła na parze. Wrzucam ją tutaj do blenderka. Zrobiłam jej dwie, bo te brzoskwinki takie małe, nie wiem ile ona zje. I teraz dorzucę jej kaszkę, którą wcześniej przygotowałam. Dobra. Zamykamy z uśmieszkiem. Nie wiem, czy widzicie ten słodki uśmieszek. I guziczek. I musik gotowy. Tośka już głodna, już daje nam znać. Muszę poczekać, jak troszeczkę ostygnie, ale musik elegancko na jednolitą masę zmiksowany. No i czy nie fajnie mieć takie urządzenie w domu? Dostali wolne rodzice i poszli na spacer do lasu. Dziadkowie z Antosią. To rodzice czmychnęli na spacer.
Trzeba wykorzystywać ostatnie chwile
Tak.
wolności.
Wolność.
Wolności i tym, że ma się darmową opiekę dla dziecka.
No, to jest dużo. A dla Tosi też jest fajnie, jak ma bliskie kontakty z dziadkami przecież, więc jej się na pewno nic nie stanie, a my zyskamy. A my tak spacerujemy, spacerujemy.
I drogi znać nie możemy.
Stwierdziliśmy, że y, czas Was poinformować o bardzo ważnej y, sprawie, y, która jest związana z nami. Wojtusiu?
W przyszłym roku organizujemy ślub kościelny.
Bierzemy ślub, kochani, i organizujemy wesele po naszemu.
Dużo osób zawsze się pytało, kiedy ten ślub i ślub i ślub kościelny.
I czy w ogóle mamy zamiar?
Zawsze mówiliśmy, że mamy zamiar, zawsze mówiliśmy, że nie jesteśmy jeszcze pewni, kiedy to będzie, ale że na pewno się stanie. No i moi drodzy, tak naprawdę trzy tygodnie temu uznaliśmy, że zaczynamy pisać, zaczynamy dzwonić po różnych miejscach.
W kościele się dowiedzieliśmy, bo to już jest taki nasz kościółek bardzo istotny. No i wszystko jest, terminy są i podpisujemy umowę.
Tak, wracamy jutro do Krakowa i podpisujemy już umowę, czyli, czyli jakby stawiamy kropkę nad i. I powiem Wam, że to tak wyszło spontanicznie, bo my go jakoś tak nie planowaliśmy na y, najbliższy czas. Natomiast y, wydarzyło się parę takich rzeczy, gdzie stwierdziliśmy, jak nie teraz, to nigdy. E, zaczęliśmy dzwonić w te nasze miejsca, które jesteśmy zainteresowani. Okazało się, że y, wszyscy mają ten termin wolny.
A dokładną historię taką, która y, się śmiejemy, że nawet chyba to Bóg podjął za nas tą ostateczną decyzję, to wam opowiemy w kolejnym vlogu.
Tak. Myślę, że zrobimy po prostu taki nawet vlog. Myślę, że nie jeden będzie taki vlog, gdzie będziemy pokazywać nasze przygotowania, od czego zaczęliśmy, co już mamy załatwione, a co jeszcze nie. Nawet taki poradnik. Myślę, że wielu z Was, który, którzy dopiero planują ten ślub, może się to przydać, więc
My tak samo jesteśmy jeszcze laikami w tym temacie. Mam nadzieję, że nie będziemy specjalistami, nie będziemy mieć ich paru, tych ślubów. <laughs> Ale e, możecie przejść ten każdy etap razem z nami.
tak. Dlatego dziękujemy za oglądanie i za tego vloga i do zobaczenia w kolejnym.
Trzymajcie się.